Dzień dobry, kochani. Jesteśmy w parku w New Jersey. A jest bardzo fajnie, troszeczkę chłodnawo, niemniej jednak słoneczny dzień. Teraz już jest pewno gdzieś 4:30 po południu, więc ciągle jest wcale fajnie. I ostatnio słyszałam wiele razy pytania, na które chodząc tu po parku zechcę odpowiedzieć, a mianowicie bardzo często mówicie o tym, że no dosyć już tego 3D, trzeciego wymiaru, chcę być w piątym, jak na pewno pozbyć się, żebym nie musiał mieć do czynienia z tym trzecim wymiarem. Każdy marzy o piątym i nic dziwnego. Otóż chcę mówić dzisiaj o związkach i to niekoniecznie tylko romantycznych, ale ogólnie o związkach, kochani, i związkach w piątym wymiarze. Jak się tam znaleźć i jak znaleźć kogoś, kto także jest w tym samym piątym wymiarze. Otóż pierwsza rzecz, którą trzeba zrozumieć, to, jak już wiele razy mówiłam, wszystko jest energią. Teraz my wszyscy wibrujemy, wszystko wibruje, okay? Skoro jest energią. I teraz chodzi o to, że jednych częstotliwość jest wyższa lub niższa. Oczywiście chcemy, żeby wibrować jak najwyżej, okay? Żeby cały ten ta wibracja szła do góry, żebyśmy byli coraz lżejsi, dlatego jemy inaczej i odsuwamy się od negatywności i przebaczamy ludziom i pozbywamy się karmy, odcinamy się od tego, żeby nasza wibracja była jak najwyższa. Od tego teraz zależy, kogo mamy w naszym życiu, kogo przyciągamy. To jest taki prawdziwy test, bo można mówić dużo, chcieć dużo, ale tak naprawdę rzeczywistość, która nas otacza, jest odpowiedzią na zasadnicze pytanie, w jakim miejscu znajdujemy się, gdzie tak naprawdę jesteśmy. Bo to, co rezonujemy, to przyciągane jest do nas. Więc jeżeli widzisz niewłaściwych ludzi, jeżeli widzisz bardzo wielu negatywnych ludzi, wielu ludzi, z którymi się kłócisz, zadzierasz, masz wiecznie problemy, czy mają z tobą problemy, to znaczy, że gdzieś jest lekcja dla ciebie. To już nie chodzi o tych ludzi. Jest ci pokazane, że to, czego nie lubisz w tych ludziach, to musisz naprawić w sobie samej czy samemu.
Okay? To jest bardzo ważne. My niejako odnajdujemy odzwierciedlenie tego, kim my jesteśmy, gdzie jesteśmy w życiu na podstawie tego, co widzimy, co słyszymy, kim jesteśmy otoczeni, kogo do siebie przyciągamy. Więc jeżeli negatywnie ludzie do nas się koniecznie pchają, to znaczy, że gdzieś jest coś do końca nie tak z nami. Okay? Ponieważ kiedy my będziemy rezonować wyżej, to my tych ludzi już do siebie przyciągać nie będziemy. My będziemy przyciągać tych, którzy są na tej samej fali, co my jesteśmy. Okay? Teraz pierwsze trzy chakry, czy chakry, to są nasza podstawowa, potem jest druga, ta sacred, i trzecia solar plexus. To są chakry, które jeżeli jesteśmy tam zdrowi, jeżeli te chakry są takie, jak powinny być uregulowane, to co my, jak wiemy, że tak jest, to to, że my nie boimy się niczego. My jesteśmy pewni siebie. My stoimy porządnie na dwóch nogach. Nie czujemy się wiecznie, że jesteśmy pokrzywdzeni, że jest nam źle, że ktoś nad nami się znęca, ktoś życzy nam źle. Nie próbujemy kontrolować żadnej sytuacji, ani manipulować, ale też i nie rzucamy się do tego, żeby komuś koniecznie pomóc. Zaraz w tej sekundzie. Okay? Bo ktoś sobie tego życzy i teraz przez to, że jest bardzo negatywny i dużo o czymś mówi, ściąga nas też do dołu. Więc tego też trzeba mieć tę granicę, tę asertywność, ten wybór, kim się otaczamy. Okay? Ale to znowu, to jest ten prawdziwy test, gdzie jesteśmy w życiu. Także wiemy, że nie mamy zawsze racji i potrafimy się do tego przyznać. Okay? Więc to są te trzy chakry, które są zdrowe. Teraz, żeby widzieć, czy mamy podwyższoną to frequency, czyli tę częstotliwość naszej energii, tutaj najbardziej przyjrzymy się czwartej i piątej czakrze, czyli czwarta to jest serce. I jak wiemy, że jest ona naprawdę zdrowa? Otóż, jeśli jest zdrowa i jeśli jest tak naładowana, jak powinna, unormowana, to przede wszystkim nie czujemy się niekochani. Nie czujemy tej pilnej potrzeby, że musimy koniecznie mieć kogoś w życiu. Dlatego, że kochamy się takimi, jakimi jesteśmy. Owszem, możemy pracować nad sobą, niemniej jednak akceptujemy wszystko to, co jest najlepsze w nas, ale też i co wymaga pracy i doskonalenia. Ale żeby nie wiem co, kochamy się. Kochamy się samymi. Patrzymy w lustro i mówimy, no jestem taka, jaka jestem. Pan Bóg stworzył mnie inną, akceptuję się i nie ma, że ja się nienawidzę albo coś we mnie jest nie tak i tak dalej. Nie ma tutaj, że ja oceniam siebie i innych, a wiecznie, że czegoś chcę, że oczyszczamy się z tego wszystkiego, co jest karmiczne, co jest bez balansu. A więc totalne zaakceptowanie siebie. No i piąta czakra, moi kochani, też bardzo ważna w związkach i w ogóle, to jest gardło. Otóż tutaj to jest to, co my mówimy, jak mówimy. I chodzi o to, żeby mówić prawdę i żeby odzwierciedlać tę prawdę. Tu nie chodzi o to, żeby chodzić i opowiadać, o jestem taka, albo mówię to i w to wierzę. Chodzi o to, żeby pokazać, że to, o czym myślisz, to, co czujesz, to tak postępujesz, że bez słów, wręcz telepatycznie tu widać, o co tak naprawdę chodzi, bo ty odzwierciedlasz tę prawdę i to jest naprawdę bardzo seksowne, jeśli chodzi o związki, okay? Ponieważ nie jesteś już wtedy żadną ofiarą, kochasz siebie, szanujesz siebie, akceptujesz siebie taką, jaką jesteś, nie oceniasz siebie surowo i innych, po prostu kochasz życie, kochasz świat i świat będzie cię kochać z powrotem. Ci ludzie będą do ciebie przyprowadzeni właśnie, którzy będą rezonowali z tobą, będą to dokładnie tak samo się czuli. Wszystkie zdrowe osoby i będą to zdrowe związki. Także znasz, po co jesteś, wiesz, po co jesteś, po co zostałeś stworzona. Znasz swoje przeznaczenie, bo znasz siebie do głębi, do duszy. I ufasz swojej intuicji. To jest następny znak, ok? Ufasz swojej intuicji. Nie czujesz się, że wiecznie jesteś pokrzywdzona, że wszyscy są niedobrzy i traktują cię źle, ponieważ umiesz ponosić odpowiedzialność za swoje własne czyny. I chcesz żyć jak najlepiej. I ta wibracja, kochani, właśnie przyniesie zdrowe związki.
piątego wymiaru, ponieważ to będzie postępowanie, myślenie i odczuwanie w piątym wymiarze. Kochani, życzę wszystkiego najlepszego. Buziaczki, uściski wirtualne i do zobaczenia kolejnym razem. Kocham Was wszystkich.